Siemaneczko, z tej strony Patrysiu i tak, mm, Patryk, o kurde, kamery nie włączyłem. Sobie, musicie mi przypomnieć, bo już kamerę zapomniałem włączyć z tego wszystkiego. Dobra, mamy kamerę, o, dobra. O nie, ponad komputera. Przepraszam, o ludzie, jakie lagi. Straszne. Dobra, i dzisiaj w odcinku chciałem otwierać barierki. I, i, i prawda, tutaj nam y, po, o, typo jakieś słuchajcie, fajne zrobić. Także dawno nie miałem e, Pet Simulator. E, ogląd- był odcinek o oglądaniu różnych youtuberów, bardzo fajnie. Także co z tego drugą część, no tutaj, no to pod tym filmie musi być dwa tysiące łapek w górę, mam na pewno to bijeć, bo, bo, bo to, to taka mała suma. Jak już to, to będziecie, to ja już, to ja już sobie, mm, to będzie kolejny odcinek do oglądania innych youtuberów. Kolejny. Kolejny. No i e, w tej chwilce i teraz musimy, i teraz no musimy, ale musi, ale chcę, chcę. Teraz musimy puszczać petów, bo nam widzicie, tu nie chcą skrzyneczki padać, bo mamy za mało. Ile tych elefantów mamy? Trzeba ich pousuwać na bieżąco. I teraz powinno mi nam się wszystko pięknie, ładnie zgadzać. No i pięknie, ładnie wszystko się zgadza. No. Tutaj mam skrzyneczkę, no bardzo miło, postawiłem się i... O ludzie, widzowie, nie wiem, czy kliknęło mi się. Dobra, tak ogólnie, no to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwonkiem oczywiście, bo więcej mamy już nie, bez przedłużania. Już nam o, i już jesteśmy tutaj. I tego, tej relacji. Dobra, widzowie, nagrywamy już nic jakiejś tej relacji. Nie, nie wiem, chyba nie z tej samej przyszliśmy tutaj, widzowie. No, ej, kościół, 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 chcesz? To są potworcy. Nie, nie są potworcy. Ej, co się patrzy na topkę? Jestem w topce. Tu jestem ja. O, tu jestem ja! Tu jestem ja, Patryk! Ludzie, ale jestem... Ojej, za starego jestem. Ale to chociaż mnie widać. Że mnie widać, jestem tutaj, widzicie mnie, to jest Patryk, moje konto, wszystko, tryliony, jakiś tak, się zgadza wszystko. What? A. Jej! Jej, jak się cieszy. Dopka jest najlepsza.
Mm, jak słodki. A ludzie, nie kliknęłam tego przycisku. Przepraszam, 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 papa. Okej. Okay. Zaragało. Macie rację. Zaragało. Ale mi to nie poszło. No, no, no. <laughs> Ono chyba ma potem jak moje konto. Kogoś tak materii chce zrobić chyba. Dobra, kościół. Leon? Leo to jest Leon? Hmm. Work. Mam sto procent, dobra, dawaj. Tak, sukces. To co mamy za to? Co mamy za to? Jaką mamy? Co, co nam, nam tu staliśmy? Co my tam tu staliśmy? Gdzie my? Kto to? Czekaj, gdzie to jest? Co zrobiłem? Co zrobiłem? Gdzie? Ojej, już to... Ludzie, co nie zrobiłem? No mówiłem, że tego nie trzeba tak robić. Ja znowu to sobie rozpoczynam ruszać, tak banku nie mogę założyć. To będzie chyba trzeba to, o takie coś robić. Pam, pam, pam. To naprawdę to bardzo średnio jest. W ogóle widzowie, ja bym chciał, żeby tu nowy był update. Chyba będzie już niedługo. Yy, coś tam chyba widziałem, ale nie wiem, czy... Nie wiem, czy to jest prawda. Widziałem, ale nie wiem, ale nie wiem, ale ja się nie... A, no już wiem. I no tak, a co jeszcze nie, to cóżmy sobie. Mm, no nic nie brakuje nam. To nie jest palcie szpiczkie. Mm. A można zrobić miniaturkę na film? Kto tak myślał? Nie wiem. Nie tak. To ludzie, będziemy kończyć na tym odcinek. A wy na kanale Patryk Plus like i subskrypcję. No, powiedzieć co? Takie maluteńkie.